Hejcia. Dobrze widać. Choinka się pali. Zapaliła się tak po prostu z dupy. XD trochę. Czy Izabel sobie z nią poradzi? Mam nadzieję, że nie umrze. Nie tak wyobrażałem sobie jej koniec. A Benio się myje. Dobra, zostaw tego psa. Gaś ogień. No, skończyła. No dobra. Co ty robisz?
Shata.
<laughs> To śmiesznie wygląda.
Rat. Phew.
Myślałem, że straż przyjedzie sama z siebie, lol. Nie no, nic stąd nie chcemy. Czy ty, Izabel? Dobra. Zrobię coś, co powinienem zrobić wcześniej, bo drażni mnie, że jest tylko jedna łazienka. Więc tutaj zrobi się drugą. Ona nie będzie jakaś skomplikowana. Będzie w sumie taka sama. Czy to tak? Tak, to tak zadziała. Drzwi. Teraz tak. Wanna. Czy to będzie wyglądało dobrze?
Nie. To nie będzie wyglądało dobrze. Ale wiem, jak to naprawić, bo... Tylko... Nie, no dobra, bo chodzi o to, że zamienię... A, bo myślałem, że te okna były tutaj, ale jednak ich nie ma, bo początkowo jak budowałem dom, zrobiłem wszędzie okna. Więc zamienię po prostu kącik zwierzaka jakoś tutaj. Tylko... Czy to się... No. Kurczę, nie da się tak. A nie, da się. Okej. O, a to się da tak pod ścianą, okej. Ciekawe. To okno dam tutaj. Czy w tej łazience jest okno? Jest to takie. To tutaj też będzie takie. O. Pasi. A tak, ściana. Nie, to tutaj są ściany. I I teraz tak. To będzie dokładnie taka sama łazienka. To. A robię to tylko dlatego, bo chcę dwie łazienki. Czy tutaj oczywiście, że jest lampa. Tutaj też dam taką... Oj, oj, będzie krzywo. W sensie nie ma środka. Jakiegoś ładnego to. Nie ma pieniędzy. O kurde. Jestem w szoku, że nie ma pieniążków. Ajajaj. Nie ma hajsu. Co mam teraz zrobić? Halo? No to co, łazienkę skończymy, jak będą pieniądze. Wykąp psa. Wypełnij. Nie drażnij mnie, typiarzu.
Vanit! Shike!
Tak się zastanawiam, co tutaj można zmienić. No trzeba coś na oddziałce zacząć robić. Ale nie wiem co. Żadnych ogrodów, nie chce mi się w to bawić. Nie.
Dobrze. Izabela. Znaczy najpierw ty. Na którą ty masz do roboty? Ty masz na 8, to już niedługo. Więc nie będziesz kopać. Weź resztki. Izabela ma wolne. O, to dobrze. Izabela. Nie wiem, jak to zrobić. To pewnie tą cygankę trzeba wezwać. Chociaż szczerze, ja chciałbym, żeby Izabela była wiedźmą. Więc... Izabela, jak ty się w ogóle czujesz? Jesteś głodna i chce ci się spać. Więc... Weź miskę, odłóż resztki i idź spać. Bo chcę, żeby Izabela była wiedźmą. O, zima. Bo to się jakoś w ogóle robi i te. Że Mikołaj przyjeżdża, ale nie wiem, jak to się robi. To kiedy indziej się tym zajmiemy.
Oh, new pig.
Miklo.
Souffle.
Jak to się robi? A. Niestety nic nie posiadamy tutaj. Jedź do tej pracy. Śmierdzi, przecież ty się kąpałeś. Jak był pożar, no to nie fair. Oczywiście nie wyłączył telewizora, fajnie, fajnie. Nie. O, samo się wyłączyło. Tyle dobrze.
Dobra, skoro już wstałaś, to zadzwoń do Sima.
Ana flutu. Hajemba Melfin Masni.
O, zarąbiście.
Nagna? Ah, Hagnobo.
Isabel musi stać się wiedźmą. Przynajmniej chciałbym, żeby stała się wiedźmą. O nie, zostaw go w spokoju.
Ah, Momforditi.
Jedyne, co możesz z nim zrobić, to z gańca, to jednak nie.
Dwai Juju.
Ona jest blondyną? W sumie to tak, ale dziwnie wygląda w tym niewiedźmowym ubraniu. Powitaj, Sima Alina. No, skończyłaś? Jak tutaj idzie? Cassandra Ćwir. Patrzy się, jakby wiedziała, że Isabel coś knuje. Aj, Cassandra, nie znasz prawdy.
Lalu.
Podsłuchuje nas.
Oh.
Pewnie myśli, że zrobiliśmy coś z Bellą.
Lupe. Flamra karano kusi. Ah. Gingura?
Nakłoń do nie.
Rosso.
Baktiv. Ba.
Vivian. Minchaloga.
Pewnie zapytacie, czemu Isabel zadaje się ze złą wiedźmą.
Jipilata.
Isabel też jest zła.
Rantune.
Ah, Zonzo.
No to kto? Beniamin wystrzał? Już jednego Beniamina mamy. Idź sobie stąd. Ach, ta rolada Izabeli na głowie. Podoba mi się bardzo.
Minchaloga.
Domino ni.
Nie, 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 nie. Stop. Nie oddam ci zwierzaka. Naucz mnie sztuki ciemności.
Rosso.
Serdel.
Vivian.
Nikuivi.
Oh, Jifilata.
Diduash Nava. Flibong.
Rantune. Ooh, Vaso.
Bhakti.
A to co? Co to za limuzyna?
Nishba.
Vivian.
A, dla psa.
Jimini. Raha.
Czy to jest ten moment? Świetnie. Stracimy punkty aspiracji, ale to nic.
Ungarsna.
No, gra mi się zacięła. Nie, 5000. Dobrze, Alina. Nakłoń do... Sama jesteś loko. Rzut zaklęcia. Oj, oj. Co to jest za kosmita? Terapeuta. Mam tylko nadzieję, że Isabel nie boi się wiedźm.
Go. That's a Brulin. That's a Brulin. Mm-hmm. Awita, Yoli Boli. Hmm.
Znudzony oglądaniem przez całe godziny bezczynnych wszy morskich, Beniamin postanowił zrobić sobie krótką przerwę i zagrać w pasjans na biurowym komputerze. Po zakończeniu gry rozgląda się i stwierdza, że wszy morskie zniknęły. Gdzie mogły się podziać, a co ważniejsze, co Beniamin zamierza z tym zrobić? Powiedzieć szefowi prawdę, czy podmienić wszy morskie i udać, że nic się nie stało? Podmień. O, zarąbiście. Pieniążki na łazienkę będą.
Katsigalana Maka.
Dobra, terapeuta, idź sobie stąd.
Yasaga Yaga. Esamekademi. Ooh.
Oh, Blago Pusta Blava. Usta.
Izabelo, wkurzasz mnie. Znaczy nie Izabelo, Alicjo. Alina.
I saw
Gatu.
Alino.
guaro.
Borshna.
To jest ten dzień, kiedy Izabela przysięgła, że zabierze ci twoje moce. Jeszcze nie wie, jak to zrobi, ale to zrobi.
Ah, Murivo. Oh, Tasho.
Nie będziesz błagać o Simlony.
Ostovo. Ama.
Izabelo, to było żenujące. Dobra, wywalę tą choinkę. A żegnaj. Tutaj będzie... Izabel Właśnie nie wiem, czy zrobić tutaj osobny domek, raczej nie domek, tylko kącik dla Izabel, w którym będzie czarować. Czy może tak to nie, Izabel będzie wiedźmą dobrą, naturalną, więc będzie czarowała sobie na świeżym powietrzu. Dobrze.
Yubi. Tortu. Donavo.
Izabel będzie zagłębiać sztukę światła. A ty, Izabelo, bój się.
Anamo.
Znaczy nie Izabelo, tylko Alino.
Polovava. Chinchon. Chinchon Pilovava.
Ponieważ nowa wiedźma jest w mieście. O, coś się dymi.
Oh, Forstanish.
Czy to jest mój chowanie? Pisia.
Da. So. Ah, Shulvada. Ah. Chuchordia. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh. Mm-hmm. Ah. Ah. Oh, Shushis, no. Ah.
O kurde, pingwin. Grażyna Marmurko. Izabela zmarzła, o nie. O, poszedł sobie ten pingwin. Może to wierzchne jest to takie, na okazję te takie. Bo ja nie wiem. Chyba tak. O nie, Izabela się przeziębiła i co, to trzeba jakoś leki kupić? Pomoc. Ale jak uzdrowić Izabelę? Halo? Idź się umyj. Nie wiem, czy to trzeba jakoś specjalnie uzdrowić Izabelę, czy nie, ale tego dowiemy się w kolejnym odcinku. Nauczymy się jakichś zaklęć. I może zbuduję chatkę miłej wiedźmy, ale za takie marne pieniądze, co my mamy, to nie wiem, czy się uda. Na razie dajmy biednej Izabeli pospać.
Co? Wredna wiedźma? Isabel nie jest wredną wiedźmą, ona nie będzie. Isabel będzie się uczyć na miłą wiedźmę. To był chyba zły pomysł. Żeby... O, puść to. Żeby... To było tam. Mam tylko nadzieję, że kociołek nam nie zapłonie. A, ty nie możesz być wiedźmą. Sprzedać dzieło literackie, no zapomnij. A czy ty możesz go... Tak sprawdza. No już tak, ona śpi. No,